No i jesteśmy z powrotem. Miałem dość nieprzyjemną niespodziankę, gdyż zanim związałem wszystkie zwłoki, to sierżant i rycerz tarczą zdążyli się obudzić, zadając mi kilka punkcików obrażeń, ale sytuacja jest pod kontrolą. Także idę już uwolnić tego mieszczanina z Leicester.
Co on tam robi?
Uderz mnie!
Zdaje się, że całkiem nieźle, całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Aha, nie wrzuciłem zwłok. Zmienił się. Dziękuję wam, przyjaciele. Tutaj sobie możecie przeczytać, ja to nie będę czytał tego. Ważne, że w Leicester dostanę nagrodę.
Co?
No i coś, kurczę, nie mają kasiory żaden. Tutaj jest, widzę tylko skrzynka z pieniędzmi. Ledwo mi się za żebraka zwróci w tej misji.
Co?
Tak się mi się wydaje. Tutaj niestety są drzwi zamknięte. Co mnie irytuje i to bardzo. Czy Vigo, czy wy? Jaki wy macie? Dobrze. Danie robów. Tutaj idziemy spełnić swój plan, tylko żeby tamten kusznik nas nie zobaczył, bo też może być nieprzyjemnie. Chyba jedyny kusznik na tej mapie. Nie, był wcześniej jeden. Ale to też na murach, także.
Uderz mnie!
Kto tam idzie? Pokażcie się! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Idź już spać.
Dobranoc, kolego.
Uderz mnie!
Broń się!
Klasyka
Jeszcze ci
Uderz mnie!
maczugów w łeb.
pokażę,
W tej misji chyba nie trzeba żadnych planów stosować, po prostu idziemy kolosem i tłuczemy jak leci.
Uderz mnie!
Popamiętasz mnie! Poddaj się!
Uderz mnie!
Zwłok chyba też nie musiałem chować, ale wolałem tak zrobić na wszelki wypadek, gdyż jest tam dużo łuczników i możliwe, że będę musiał uciekać.
Czaszka ci pękła?
Szybko ich zwiąż tutaj, bo czasu nie ma.
Co?
Ogólnie grafika w tej grze jest ładna, tylko troszkę na YouTube mi to tak nie pokazuje całości. Oho, tam jeszcze koniczynka. Ale oczywiście pójdę tam, bo mam chyba 7 ziołek do wykorzystania. Bo Marion nie wróci z nami do Sherwood. Niestety. Tutaj zobaczmy, ile tu mamy. Tysiaka, no. Tyle dobrze.
Ej tam! Nie ruszać
Uderz mnie!
Pach.
Niech cię sępy pożrą.
Ty szujo!
Statli, come on.
Mów, kim jesteś! Niech cię sęp...
Uderz mnie!
Raz, dwa, szybciutko. No to jedziemy z tymi koksami, froksami.
Kto tam idzie? Zasmakuj tego!
Zdaje się, że coś słyszałem. Stój, kmiocie! Broń się, bandyto! Wszystko? Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Całkiem nieźle, całkiem, całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Jak widzicie, tutaj z żółtymi szlachcicami już dość opornie się bronią.
Rozśmieszasz mnie.
I właśnie wykorzystają ten moment, kiedy
całkiem nieźle, całkiem nieźle. Tchórz,
naszemu kolosowi się w głowie kręci, żeby mu zadać te 30 obrażeń.
Całkiem nieźle.
No chodź,
Umieram!
No jaki ten zabił go. Tego się spodziewałem, że go nie ogłuszy. No to już zbierzemy ich szybko. 500 zebrane, także już mamy 1500. Robina i Marion zapraszam tutaj już. Posłuchajmy, co ten książę Jan ma do powiedzenia. Widzimy też szeryfa, Gisberna, Skatlocka oraz tego Francuzika, który się zwie Loncho. Ciężkie mają cholery te nazwiska.
Nie pozwolę się zwodzić, ale drodzy przyjaciele, oto okazja, na którą czekaliśmy. W tym liście Leopold napisał, że wypuści Ryszarda jedynie za...
Możliwe, że część wasali nie przyjmie waszego zwierzchnictwa. W szczególności Sir Ranulf zawsze był lojalny względem Ryszarda.
Musimy więc mieć pewność, że nie uda się...
Wycisnę z tych kmiotów ostatniego pensa.
Brzmi nieźle. Jeśli to nie wystarczy...
Moi żołnierze czekają na twoje rozkazy, panie.
Wydałem rozkaz zebrania klejnotów koronnych, by czym prędzej przystąpić do mojej koronacji.
Napijmy się, panowie.
Król Jan!
Niech żyje król!
Och, co poczniemy, Robinie? Nie możemy pozwolić na to, by ten zdrajca książę Jan zasiadł na tronie.
Nasze zadanie jest oczywiste. Musimy uchronić królestwo przed tym pazernym bandytą. Marion, musimy skontaktować się z Sir Ranulfem. Jeśli rzeczywiście jest wierny naszemu dobremu królowi Ryszardowi, jego pomoc będzie bezcenna. A co do okupu, cóż, sami go zbierzemy. Wracamy do Sherwood. Trzeba zacząć przygotowania.
Dowiadujemy się, że nic dobrego nie wynikło z tej audiencji. I książę Jan także jest zdrajcą. Już możecie wstać. I teraz idziemy zebrać berło. Jest ono jednym z 7 klejnotów koronnych. 7, jeżeli dobrze pamiętam. I jest. A jak się zbierze wszystkie, to jest fajna niespodzianka. Chodźmy już tutaj. Chodźcie tu. Robin, idź ogłusz tego panicza, gdyż nie będzie on nam do niczego potrzebny.
Broń się.
Coś jest.
Jestem dla ciebie zbyt silny.
Co się stało?
Jestem dla ciebie zbyt silny.
Ach,
Zasmakuj tego!
Uderz mnie!
odejdę, żeby nie ogłuszyć Statlia.
Idź już spać.
Ogólnie to już tylko idziemy tylko po to berło.
Uderz mnie!
A masz!
Ach, obaj naraz. Nie ma nic gorszego jak obaj naraz.
Czaszka ci pękła?
Nic wam nie jest? Do ataku!
Są, że tak
Uderz mnie!
A masz!
powiem, nie wiem, kurczę, jak to powiedzieć. Jakim jak obu naraz się kręci w głowie. Idę, żeby mnie tutaj na kucaka, żeby mnie ten sierżant nie zobaczył. Rzadko tutaj się przydaje umiejętność kucania. Zastanawiam się też nad inną grą z tej samej firmy, dość podobną. Otóż jest to Desperados, dość fajna też gra, troszkę o wiele trudniejsza niż Robin Hood. Tutaj się skradamy tak, żeby ci nie zobaczyli tam, bo łucznicy też niebezpiecznie, a nie chcę ich zabijać. Tutaj co, kogo my tu mamy? No szału nie ma.
Mów, kim jesteś! Broń się! Niech cię se...
Uderz mnie!
Do ataku!
Całkiem nieźle.
Banda nierobów.
Broń się, bandyto!
Niech cię sępy pożrą.
Całkiem nieźle. Stój, kmiocie!
Szujo.
O, skąd ten się wziął?
Kto tam?
Całkiem nieźle.
Kusznik nas zobaczył.
Czaszka ci pękła?
Ej tam! Nie ruszać się!
Załatwić kusznika.
Uderz mnie!
No. O! Banda
Czaszka ci pękła?
Chyba sam będę musiał się tym zająć.
Kto tam?
Całkiem nieźle.
Zaczynają się kłopoty.
Zasmakuj tego!
Rozśmieszasz mnie.
Stać!
Stój, bo jeszcze zobaczysz.
Jeszcze strzelam!
Zdaje się, że coś słyszałem.
Musimy ich w jedno miejsce zebrać.
Banda nierobów.
Uderz mnie!
Stój, kmiocie!
Oho.
Mówcie mi!
Całkiem nieźle.
Czaszka ci pękła?
Całkiem nieźle.
Czaszka ci pękła?
Może zapiszę teraz, żeby nie było przypału. Ale już widzę, został tylko kusznik, także już nie powinno być problemu. Noż jak ucieka gnida jedna.
Banda nierobów.
Szybko, zanim tamci
Uderz
Nie
się obudzą.
mnie!
ruszać!
Idź, bierz to berło, kurczaka i uciekamy. To jeszcze jest gotówka, ale już wolę się z tymi łucznikami nie bawić, gdyż nie jest to taki prosty biznes. A wy już możecie spokojnie sobie podbiegnąć tutaj. Myślałem, że będzie to prostsze zadanie, ale narobili mi biedy. Dojść tutaj, a potem już tylko tutaj.
Robów.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Co łaska. Jeszcze troszkę czasu mi tutaj zajmie, aż wrócą. Nie ma bardzo o czym gadać.
Jaki on przystojny.
Też chyba znowu zamilkłem, gdyż się ostro wciągnąłem w tą walkę. Nie zebrał berła, ja cię nie sunę. Co to będzie? Oni się tam budzą. O jasny gwint. Jeszcze raz tą całą bajkę trzeba będzie zajeździć. Ale czekajcie, mam wczytany zapis gry. Zapisany. Biorę berło. O, dzięki Bogu. Ten przymiot to berło króla Anglii. Musimy przenieść je w bezpieczne miejsce. Książę Jan nie jest godzien wziąć się w swoje brudne łapy.
Ale co ja zrobiłem w ogóle? Się zastanawiam.
Banda nierobów.
Ej tam, nie ruszać się!
Zobaczył mnie jakim cudem.
Stój, bo strzelam!
Tam zobaczył wszystkich.
Ej!
Niech się budzą, teraz mi nic nie zrobią.
Nic wam nie jest.
Idź tutaj.
Na nogi!
Ej, na służbie się nie śpi!
No wy już możecie wracać do Sherwood, a Marian do Nottingham. No nie wiem w ogóle, co ja zrobiłem, że nie zebrałem wtedy tego berła. Aż tak się rozkojarzyłem. Koniczynek chyba w tej misji zdobyłem dwie. Tutaj. Na tej wieży i zazioła. Tutaj. Tutaj jeszcze Marian niech uleczy kolosa. Nie jeść ucztów. Uleczy jeszcze Statlia.
Mam się lepiej.
Jeszcze nie, jeszcze uleczę kolosa.
Boli.
<laughs> Jaki tekst. No i to byłoby na tyle w tym odcinku. A więc książę Jan jest przestępcą. Robin jest jedynym przyjacielem Ryszarda w Anglii. Jemu przypadło trudne zadanie zgromadzenia okupu za króla. Jedynym przyjacielem? Może nie jest tak źle. Dzielny Ranulf, pan Leicester, zawsze wykazywał się uczciwością i honorem. Na pewno byłby cennym sprzymierzeńcem. Oj tam mi tam sprzymierzeńcy niepotrzebni. Uratowane życia 95 na 96. Troszkę mi to nie pasuje. Ten szlachcic dość duży opór stawiał. No i kolos go zabił, nie wiem, dalej nie wiem jakim cudem. I to byłoby na tyle w odcinku numer 5. Ale chyba jeszcze nie. Co? Skradzione? Szeryfie, jak to jest? Powierzam ci opiekę nad najcenniejszymi przedmiotami w całym królestwie, a one tak po prostu giną i to na twoich oczach? Czemu tylko stoisz i żołądź się wykręcasz? Na co do licha czekasz? No już, masz poruszyć niebo i ziemię, by znaleźć to berło. Szybciej ruszaj się i postaraj się więcej mnie nie zawieść. Taka sytuacja powtórzy się jeszcze 7 razy. Także do zobaczenia. Tutaj wzrosło mu łucznictwo, Willowi wzrosło już ma 5.
Już, jestem gotowy cię moim cepikiem.
Także wyłączam nagrywanie i do zobaczenia w odcinku numer 6.